Peggy sixteen.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, wpadasz, wypadasz, ten z tym świrem ze studia.
Lecimy do przodu.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie.
Okej, tu ma spluwę. Ym. Gazówki można zrestartować tylko w momencie, gdy zostają zauważone przez osobę na...
On za adrenalinowy high. Okej. Chodzisz.
Okej, tutaj.
Dobra. Warstwa wizualna, okej. Dobra.
Bardzo dobrze. Jedziemy dalej. A teraz uważaj. Gdy jesteś w trybie analizy, możesz wyławiać dźwięki i rozmowy z otoczenia, jeśli tylko nagrywający był w pobliżu. Sprzęt rejestruje wszystko, nawet obrazy i dźwięki, z których istnienia nie zdawałeś sobie sprawy. Źródła zarejestrowanych sygnałów stają się widoczne, gdy przełączysz się na warstwę dźwiękową w edytorze. Zrób to teraz.
Lewy shift.
Okej. W sklepie powinno być teraz widocznych kilka sygnatur dźwiękowych. Skup się na jednej z nich.
Okej.
Fajki, zgrzewkę prozepów i ze trzy prepaki.
Mamy promocję na dwa smaki. Curry i ser.
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy!
I jak wrażenia?
Okej.
To jest niesamowite. Zupełnie jakbym stał obok.
Tak właśnie działają implanty nagrywające. Zgarniają wszystkie elementy tła, a edytor je wyławia i podrasowuje. Pobaw się warstwą dźwiękową, a jak już ci się znudzi, to przejdziemy dalej. Czasem w surowych nagraniach można analizować dodatkowe warstwy sensoryczne zarejestrowane przez wszczepy nagrywającego.
Dobra.
Na przykład?
F ma soczewki Kiroshi, które rejestrują spektrum podczerwone, a to oznacza, że w nagraniu od niej będziesz mógł sprawdzać sygnatury termalne.
Nieźle.
To teraz poczekajmy, aż gość znokautuje klienta przy ladzie.
O kurna.
Ty! Gleba powiedziałem!
Trochę długo.
Skanowanie działa też na ludzi. Podejdź do tej rannej laski i spróbuj ją zeskanować. Dobra, jedziesz dalej. Przewiń do momentu, gdy złodziej zostaje zastrzelony.
Ty, dawaj kurwa kasę, bo cię zajebie jak pierdoląca!
Dobra. Tutaj jest ktoś.
Widzisz? Postrzelili go. A on nawet nie widział, skąd leci kula. Ale ty zobaczysz. No dobra, to moja ulubiona część tej zabawy. Widzisz, co tam mruga nad wejściem do sklepu? Kamerka przemysłowa. Musiała zarejestrować naszego strzelca. Zaraz się o tym przekonasz. Obraz z kamery wyświetla się na ekranie za sprzedawcą. Cofnij nagranie do momentu, kiedy ekran znajduje się w zasięgu wzroku chłopaka i przeskanuj go.
Dobra. A tu?
Dostał kulkę od własnego kumpla. Koleś pewnie planował to od początku. Musiał zgarnąć niezłą sumę na czarnym rynku za taki braindance.
Aha.
Za doświadczenie prawdziwej śmierci z wyrole płacą najwięcej. Jeśli masz już dość, to możesz wyjść w każdej chwili.
Dobra. No to wychodzimy. No bardzo ciekawa rzecz. Bardzo ciekawa rzecz. Taka detektywistyczna i to tak, tak, tak bardzo, bardzo. Okej.
Robi wrażenie, co? W sumie szkoda, że większość tego, co tu obrabiamy, nadaje się tylko do fab folderów. To co? Gotowy, żeby zająć się waszym nagraniem?
Okay. A jak?
Nie wiem. Może zróbmy przerwę. Cały czas czuję, jak tamten chłopak. Chyba mam dość.
Wi, nie mamy czasu. Skup się, proszę.
Okej, okej. Możemy zaczynać. Tylko muszę połączyć się z T-Bug.
Zaraz, zaraz, z kim?
Netranerka z mojej ekipy. Zna się na zabezpieczeniach. Podpowie mi, na co zwracać uwagę w trakcie edycji materiału. To chyba nie problem.
Szczerze? To spory problem. Nie umawiałyśmy się na coś takiego, F.
Hmm.
Spokojnie. T-Bug jest dyskretna i profesjonalna. Możesz jej zaufać.
Zaufać? Kurwa.
Judy, proszę.
Dobra.
Nigdy nie naraziłabym cię na niebezpieczeństwo. Przecież wiesz.
Okej, dzwoń do tej T-Bug i wjeżdżamy w ten braindance.
Dobra, dzwonimy.
Cześć, Vi, co tam?
Hej, słuchaj, mam tu materiał z Konpeki Plaza. To Braindance.
Konpeki? Kurwa. Tak właśnie myślałam.
Nie jesteś sam?
Mm.
Nieważne, skup się. Potrzebuję twojej pomocy.
Dobra.
Nie wiem, na co zwrócić uwagę, gdy już będę w środku.
Oprowadzę cię po tym braindance'ie. Podpinam się do twojego sprzętu. Musisz dać mi dostęp. Otwieram port jeden siedem siedem dziewięć. Jest pod bezpiecznym protokołem. Dobra, wchodzę. Powinieneś dostać wezwanie właśnie... teraz.
Dobra.
Zaakceptowałem. Jesteś gotowa?
Sekundka. Okej, jakość połączenia sprawdzona. Ustawiam nam tymczasowy lot. I... jestem. Wszystko gotowe.
Odpalaj, Judy.
No dobra, lecimy z koksem. Ona będzie nam pomagała. No i co? Co, nie działa? No.
Vi, musimy się dowiedzieć, gdzie Yorinobu trzyma relik. Oglądaj uważnie.
Dobra. Wykryto wszczep bojowy klasy wojskowej. Modyfikacja dziewięćdziesiąt sześć procent. Ryzyko ekstremalne. Maksymalna ostrożność. Nie wiem, co to jest, ale...
Jesteś tylko
Smasher.
kawałem mięsa do rżnięcia.
Evelyn. Ona. Poczułem jej przerażenie. O, ale błyskawicznie się opanowała.
Powiedziałem. Nie.
Oni mi za to zetną głowę.
To
Dobra. Yy, yy, tryb edycji. Dobra.
zginiesz w słusznej sprawie.
To się później ogarnie.
Ale ja... Rozgość się, proszę. Zaraz to skończę.
Musisz podsłuchać tę rozmowę, Vi. Tam może być coś ważnego.
Mhm. No, lewy shift. Tryb edycji. Lewy shift.
Zaraz to skończę.
Program jest wciąż w fazie testów. Ta technologia w obecnej postaci nie przyjmie się na rynku.
Wkrótce się przekonamy.
Proszę porozmawiać ze swoim ojcem. On temu projektowi poświęca szczególną uwagę i na pewno będzie w stanie wytłumaczyć ryzyko, jakie...
Mój ojciec to pozbawiony jakiejkolwiek wizji starzec, któremu się wydaje, że jest wieczny, a wszystko wokół niego niezmienne.
Ja nie powinienem nawet tego słuchać.
Ale posłuchasz jeszcze tego. Saburo jest oderwanym od rzeczywistości despotą, zawieszonym w jakichś skostniałych wyobrażeniach o świecie, którego już nie ma.
Kurde. No podejdź do niego tam.
Którego może nigdy nie było. Nie dogadaliśmy się przez dwadzieścia lat. Nie dogadamy się i teraz.
Proszę przynajmniej zapoznać się z dokumentacją i dopilnować, by relik był przechowywany w odpowiednich warunkach.
Przyjąłem do wiadomości.
Słyszałeś? Gdzieś tutaj jest dokumentacja dotycząca reliku. Rozejrzyj się.
Dobra. Kurde.
Przepraszam, że musiałeś czekać. Interes. Jak zwykle.
Na szczęście jeszcze nie zaczęłam się nudzić. Wszystko w porządku? Wyglądasz na zdenerwowanego.
Za chwilę i przejdzie.
Mhm. Popracuję nad tym. Pod jednym warunkiem.
Nic tam nie widać.
Ty też chcesz mi stawiać żądania?
Coś tu jest. Telefon, ale coś tutaj jest. Nie do końca chodzi mi... Mm. Kurde, tu.
Nie wiem, czy to to.
Tylko jedno. Skup się na mnie. Zostały nam jakieś dropsy? Ostatnio było po nich fajnie.
Szafka przy łóżku.
Mam pomysł. Zaraz do ciebie dołączę.
Dobra. Gdzie on polazł? Tu jest. No dobra.
Bardzo miło, ale chodź już.
Sekundkę. Szukam czegoś odpowiedniego.
Za skorzystanie z naszych usług. Dobra, mamy coś tu. Nie daj się oszukać.
Sekundkę. Szukam czegoś odpowiedniego. Czuję, że ci się spodoba.
What love is
Hmm.
until you've learned.
Jest.